Fuerteventura to druga największa wyspa w archipelagu Wysp Kanaryjskich, zaraz po Teneryfie. Co ciekawe, uznaje się ją za najstarszą z nich, mającą ponad 20 milionów lat. Jej krajobraz to efekt dawnej aktywności wulkanicznej, chociaż w tej chwili wszystkie wulkany są już wygasłe. Na Fuerteventurze możemy wyróżnić cztery główne kurorty, patrząc od północy wyspy. Corralejo, Caleta de Fuste, Costa Calma oraz Morro Jable. Wszystkie z nich leżą na wschodnim wybrzeżu wyspy. Chcemy je Wam przedstawić w serii filmów o kurortach Fuerteventury, aby łatwiej było Wam zdecydować, który z nich wybrać na Wasz pobyt na tej wyspie. W tym filmie pokażemy Wam Caleta de Fuste, czyli miasteczko leżące w środkowej części Fuerteventury, dosłownie 10 minut samochodem od lotniska.
Cześć, tym razem jesteśmy na Fuerteventurze, konkretniej w kurorcie Caleta de Fuste. Pokażemy Wam, czy warto się tutaj zatrzymać, jakie są atrakcje i co oferuje to miasteczko.
Jeśli chodzi o położenie, to tak jak przed chwilą wspomniałem, Caleta de Fuste leży w centralnej części wyspy, więc jest świetną miejscówką, jeśli chcecie zwiedzić całą Fuerteventurę, zarówno północną, południową, jak i centralną. Dojedziecie stąd do Corralejo na północy w około 40 minut, a na południe do Costa Calma czy plaży Sotavento poniżej godziny. Jedynym minusem, który jest jednocześnie plusem położenia tego kurortu, jest bliskość lotniska. Z tego powodu co jakiś czas słychać lądujące samoloty. Nie jest to coś bardzo dokuczliwego, ale warto zdawać sobie z tego sprawę.
Jest tutaj dużo hoteli oraz restauracji.
Jeśli chodzi o wybór hoteli, to w Caleta de Fuste znajdziecie ich mnóstwo. Są tu zarówno wielkie molochy oferujące wypoczynek all inclusive, jak i tańsze apartamenty czy domki z własnym wyżywieniem. Każdy więc powinien znaleźć coś dla siebie, bo wybór jest ogromny. Sklepów w miasteczku znajdziecie wiele. Są to głównie sklepy sieci Hiperdino, wielkościowo trochę mniejsze niż nasza Biedronka. Dodatkowo jest tu centrum handlowe Atlantico, które jest już typowym wielkim centrum handlowym, jakie znajdziecie również w Polsce. Jest w nim duży sklep spożywczy, wiele butików i restauracji. Podobnie jeśli chodzi o restauracje, jest tu ich bardzo dużo. Są tu zarówno tańsze knajpki z kuchnią chińską czy indyjską, restauracje włoskie, typowe hiszpańskie tapas bary, aż po stekownie, gdzie ceny potrafią sięgać nawet 100 euro za danie.
Są tu liczne plaże oraz marina, gdzie można kupić różne wycieczki łodzią.
W Caleta de Fuste są dwie główne plaże. Pierwsza z nich to Playa del Castillo, leżąca przy głównej części miasteczka i porcie. Ma około 600 metrów długości i jest bardzo szeroka, dochodzi nawet do 200 metrów w głąb lądu. Piasek jest tutaj bardziej zbity, twardy i nie aż tak złoty jak na pobliskiej plaży La Guirra. Często można tu spotkać wielbłądy, na których można wykupić przejażdżkę, ale osobiście nie polecamy takich atrakcji. Drugą plażą jest plaża La Guirra. Leży ona na południu miasta, gdzie znajdują się głównie duże hotele, takie jak Elba Carlota, Elba Sara czy Sheraton oraz wielkie centrum handlowe Atlantico. Podzielona jest ona na kilka lagun, które tworzą jednak formalnie jedną plażę. Piasek jest tu złoty, sypki i przyjemniejszy niż na plaży Castillo. Ciekawą atrakcją tej plaży jest restauracja Beach Club Chiringuito La Isla, znajdująca się na niewielkiej sztucznej wysepce, do której prowadzi pomost z plaży. Caleta de Fuste i okolice oferują kilka ciekawych atrakcji turystycznych. Wśród nich warto wspomnieć o Castillo de San Buenaventura, czyli niewielkim forcie z XVIII wieku. Zbudowany został w celu obrony przed piratami. Znajduje się tuż przy plaży i stanowi ciekawy punkt na krótki spacer. W tutejszej marinie działa Oceanarium Explorer, oferujący wycieczki łodzią półpodwodną, a także rejsy z obserwacją delfinów oraz inne atrakcje. Dodatkową atrakcją przy zamku Castillo de San Buenaventura i marinie są koty, które występują tu w dużych ilościach.
Jeżeli chcecie zrobić sobie dłuższy spacer, to około 4 km od centrum miasteczka znajdują się saliny, w których produkuje się sól oraz jest tam Muzeum Soli. Wygląda to całkiem ładnie. Dodatkowo atrakcją jest szkielet wieloryba.
Saliny w Salinas del Carmen to miejsce, gdzie przez wieki wydobywano sól z oceanu. Dziś działa tu niewielkie muzeum poświęcone temu rzemiosłu – Museo de la Sal.
Proces pozyskiwania soli odbywa się w tradycyjny sposób. Woda morska odparowuje w specjalnie przygotowanych basenach, pozostawiając kryształy soli. Kompleks obejmuje zarówno współczesną część produkcyjną, jak i zrekonstruowane historyczne baseny solankowe. W muzeum można poznać historię salin oraz znaczenie soli w gospodarce Fuerteventury. Bilet wejściowy kosztuje 6 euro od osoby. Na terenie obiektu znajduje się także szkielet wieloryba. Ciekawa atrakcja, szczególnie dla dzieci. Saliny znajdują się około 3,5 km od głównej części miasteczka. Dla osób lubiących piesze spacery, Caleta de Fuste oferuje przyjemną promenadę. Ma ona długość około 5,5 km i prowadzi od pierwszych hoteli na południu miejscowości aż do oddalonego osiedla na północy, gdzie oprócz domków znajdziecie opuszczone ruiny nigdy nieskończonego parku wodnego. Widoki na tej trasie są bardzo przyjemne, bo przechodzicie przez całą miejscowość, więc mijacie plażę, restaurację, marinę, a na północy zaczyna się bardziej surowy krajobraz ze skałami i klifami. I to już wszystkie informacje o kurorcie Caleta de Fuste, jakie przygotowaliśmy dla Was w tym filmie. Jeśli pominęliśmy jakieś istotne dla Was informacje, piszcie w komentarzach, postaramy się odpowiedzieć. W kolejnych filmach omówimy pozostałe kurorty Fuerteventury. Mamy nadzieję, że ta seria pomoże Wam wybrać miejsce na Wasz wymarzony pobyt na wyspie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!